Co poradziłaby Pani młodym dziewczynom zaczynającym przygodę z lekkoatletyką?
Przede wszystkim, żeby wierzyły w siebie, w swoje umiejętności, w swoje moce, w to, że warto się realizować, że warto rozwijać swoje pasje, że warto też stawać za sobą i czuć, że są tak samo ważne, jak i każdy inny tak naprawdę i żeby były po prostu ze sobą, ze swoimi emocjami, nie chowały ich, bo to też jest ważne, żeby żyć z nimi w zgodzie i chyba tak.
Jak wygląda obecnie Pani działalność w sporcie?
No przede wszystkim największą część swojej uwagi i pracy i energii skupiam na rozwój Stowarzyszenia Good Sport Society, które wraz z Anią Jagaciak-Michalską, też byłą lekkoatletką, trójskoczkinią, olimpijką, założyłyśmy parę miesięcy temu. Na razie tylko jeszcze o tym mowa, ale bardzo pilnie pracujemy nad tym, żeby rozwinąć, żeby przede wszystkim ten projekt ujrzał światło dzienne. Co zamierzamy? Zamierzamy przede wszystkim wspierać sportowców nie z poziomu takiej jakiejś mega oficjalnej, poważnej instytucji, tylko z poziomu takiej organizacji, która tak naprawdę dopiero co sama była w sporcie, takich trochę kumpelek z bieżni, które widzą, jakie są problemy. I właśnie chcemy się zaopiekować tymi problemami, tą tematyką, które są trochę tematami tabu, które są trochę zamiatane czasami pod dywan, które nie są zauważane, które nie są uważane za ważne, a tak naprawdę są bardzo istotne.
Chciałam zadać Pani pytanie, czy presja dotycząca wyglądu wpływa na pewność siebie, co za tym idzie też na wyniki sportowe?
No niestety jest ten temat bardzo, bardzo silny, takie mam poczucie. Też problem, mam wrażenie, że jest w komunikacji na linii trener-zawodniczka chociażby odnośnie tego, jaką wagę powinna mieć zawodniczka. Oczywiście istnieje też jakiś kanon tego. Dziewczyny obserwują się nawzajem w mediach społecznościowych, nie wiedzą czasami, co za tym stoi, czy to jest genetyka, czy to jest na przykład świetnie dobrana dieta. Niestety czasami drogą na skróty, czyli na przykład niestety czymś, co prowadzi do zaburzeń odżywiania, prowadzi to niestety do problemów zdrowotnych, które w konsekwencji też wpływają na ogólne zdrowie dziewczyn. I myślę, że to jest taki ciężki temat, który ciągle jest troszeczkę nieporuszany i to jest właśnie między innymi też ten temat, którym będziemy chciały się zająć ze stowarzyszeniem.
Dziękuję bardzo.